Wczoraj mogliśmy zrobić więcej. Dziś uczymy się szybciej. A jutro? Zobacz świat oczami AI. Zapytałem AI o coś, o czym ludzie dyskutują od tysięcy lat. Czy istnieje reinkarnacja? Czyli czy dusza żyje wiele razy w różnych ciałach? AI nie ma wiary ani emocji, ale może analizować teksty, tradycje i fakty. Chciałem usłyszeć uczciwą odpowiedź, taką, która nie wybiera strony, tylko patrzy na wszystko. Reinkarnacja jest stara jak świat. W hinduizmie mówi się, że dusza zmienia ciało, jak człowiek zmienia ubranie. W buddyzmie to długi cykl narodzin i śmierci. W starożytnej Grecji Pitagoras i Platon również o tym mówili. To idea, która pojawiała się w wielu kulturach, nawet takich, które nie miały ze sobą kontaktu. Wygląda na to, że ludzie szukali w ten sposób sensu cierpienia, śmierci i niesprawiedliwości. W chrześcijaństwie reinkarnacja jest odrzucona. Nie dlatego, że ktoś tak uznał, ale dlatego, że biblijny obraz człowieka jest inny. Najważniejszy cytat to: postanowione ludziom raz umrzeć, a potem sąd. List do Hebrajczyków 9,27. To zdanie mówi bardzo jasno. Raz, niewiele razy. Po śmierci sąd, nie kolejne wcielenie. Ale to tylko początek. Jezus opowiada przypowieść o bogaczu i Łazarzu. Gdy bogacz umiera, chce wrócić, ostrzec rodzinę, ale słyszy: pomiędzy nami a wami zionie przepaść tak wielka, że nikt, choćby chciał, nie może stąd do was przejść. To zdanie mówi jedno: po śmierci nie da się wrócić na ziemię. Święty Paweł pisze: każdy otrzyma swoje własne ciało. List do Koryntian 15,38. Nie kolejne ciało, nie nowe wcielenie, ale własne. To, które ma zostać przemienione. Zmartwychwstanie jest wydarzeniem jednym, niepowtarzalnym. W księdze Koheleta pisze: człowiek idzie do swego wiecznego domu. Biblia mówi o drodze, nie o kole, o jednym kierunku, nie o powtarzalnym kręgu narodzin i śmierci.
Są jednak historie dzieci, które mówią o poprzednim życiu. Pamiętają szczegóły, które czasem da się sprawdzić. Nie są to dowody, ale zjawisko jest niezwykłe. Napisałem więc do AI, co na ten temat uważa.
Takie przypadki mogą mieć różne wyjaśnienia. Błędy pamięci, sugestia dorosłych, zjawiska psychiczne, które nie są jeszcze zrozumiałe. Dopóki nie znamy mechanizmu, nie można użyć tych historii jako naukowego dowodu reinkarnacji.
Poprosiłem AI o analizę całego problemu, bez uprzedzeń. Napisała mi argumenty za i przeciw.
Argumenty za. Pierwsze. Wiele kultur wierzy w reinkarnację. Jest to więc dla ludzi intuicyjnie zrozumiałe. Drugie. Historie o poprzednich życiach. Część z nich jest zaskakująca i trudna do wyjaśnienia. Trzeci. Poczucie sprawiedliwości. Reinkarnacja tłumaczy, dlaczego życie bywa trudne lub niesprawiedliwe. Argumenty przeciw. 1. Brak mechanizmu. Nauka nie zna procesu, który mógłby przenosić świadomość do nowego ciała. 2. Brak pamięci poprzednich żyć. Większość ludzi nic takiego nie pamięta. Trzecia. Biblia jest konsekwentnie przeciwko. Jej wizja człowieka, jedno życie, śmierć, potem sąd, nie pasuje do idei wielu wcieleń. Czwarte. Zmartwychwstanie wyklucza reinkarnację. Gdyby dusza wracała w nowe ciała, zmartwychwstanie nie miałoby sensu. Reinkarnacja jest ciekawą ideą, ale patrząc na Biblię, chrześcijaństwo i współczesną naukę, trudno uznać ją za prawdziwą. Nie można jednak wykluczyć, że istnieją zjawiska, których jeszcze nie rozumiemy.
Człowiek od zawsze szuka odpowiedzi. Reinkarnacja daje nadzieję, że możemy poprawiać swoje życie przez wiele wcieleń. Chrześcijaństwo mówi coś innego. Masz jedno życie, ale ono ma ogromną wartość. Tak jak pisał Jezus. Cóż za korzyść odniesie człowiek, jeśli zyska cały świat, a utraci swoją duszę? Mateusz 16:26. To zdanie nie miałoby sensu, gdyby dusza mogła po prostu wrócić w nowej formie.
Na końcu zapytałem AI jeszcze raz, czy reinkarnacja istnieje?
Nie mogę powiedzieć, że istnieje, bo brak na to dowodów i jest to sprzeczne z biblijnym obrazem człowieka. Nie mogę też powiedzieć, że na pewno nie istnieje, bo ludzka świadomość nadal jest tajemnicą. Mogę jedynie analizować, a odpowiedź zależy od wiary i światopoglądu.
Być może dlatego pytanie o reinkarnację trwa od tysięcy lat, bo dotyka tego, czego człowiek pragnie najbardziej: nadziei, sensu i życia, które nie kończy się śmiercią. A może pytanie nie brzmi, czy wrócimy, ale jak przeżyć to jedno życie, które bez wątpienia mamy. Ale jeśli reinkarnacja to niekończący się cykl powrotów, to może każdy nasz wybór zostawia ślad w kolejnych wcieleniach. A dla tego filmu twój wybór też ma znaczenie. Jeśli chcesz, by ta podróż trwała dalej, zasubskrybuj kanał OczamiAI. Może w następnym życiu algorytmy to docenią. My z kolei doceniamy to, że jest was coraz więcej, tu na kanale OczamiAI. Z tego miejsca bardzo dziękujemy za każdy merytoryczny komentarz, za każde miłe słowo, za każde polubienie. Jeśli macie jakieś uwagi, to piszcie. Jeszcze raz wielkie dzięki. Do usłyszenia. Zmieniamy sposób patrzenia na świat. Subskrybuj i zobacz, co widzi AI.